Cześć, z tej strony Devil. Witam Was w kolejnym poradniku, który będzie dotyczył renderingu w programie Sony Vegas Pro dziesięć do jakości H D. Więc tak, odpalamy nasz program, wchodzimy w zakładkę File, następnie w opcję Properties i tutaj Template ustawiamy o mm, High Definition siedemset dwadzieścia na trzydzieści p. Ustawiamy tutaj, um, zatwierdzamy przyciskiem Apply i OK. Następnie y, musimy wrzucić nasz filmik na oś czasu. Więc tak, można go po prostu normalnie przyciągnąć lub wejść jeszcze raz w File, Import, Media i wybrać dany filmik. Ja mam coś do konwertowania? Um, to jest do konwertu, to nie, nie to. Mam coś do, do renderingu? Nie, nie mam, wszystko mam zrenderowane. Dobra, przykładowo weźmiemy to. O, nie ma już tego. Chwila, czekajcie. Bez pod... Um, przykładowo to. Zatwierdzamy przyciskiem Open. Czekamy, aż nam filmik tutaj się ogólnie załaduje, procenty. I następnie przyciągamy to na oś czasu. Czekamy też, on nam się załaduje. I potem klikamy, wybieramy, jeszcze raz wchodzimy w zakładkę File, Render As. Um, tutaj w Save As Type wybieramy Windows Media Video V jedenaście W M V. Tutaj template wchodzimy w zakładkę Custom. Tutaj nam są tylko dwie rzeczy, video i projekt. Tak, tutaj sobie ustawiamy uh, to, bo ten poradnik dotyczy oczywiście do wersji H D um, siedemset dwadzieścia. Ja nagrywam siedemset dwadzieścia, bo w tysiąc osiemdziesiąt to mała jakość. I wybieramy to. Ja oczywiście nazwałem to jako swoje. Mam. Więc format wybieramy Windows Media Video dziewięć. Zapisujemy. Tutaj przyciągamy na sto, jak będziemy mieli na mniej. W zakładce projekt tylko zmieniamy Video Rendering Quality na Best. Zatwierdzamy przyciskiem OK, klikamy Save. Po zakończeniu renderingu powinno nam wyskoczyć komunikat, że filmik nasz został zrenderowany i potem następnie możemy go wrzucić na YouTube albo go, nie wiem, skonwertować, wiadomo, nie? Dobra. To by było na tyle. Mówi Devil. Ja się będę z wami żegnał. Pa, pa. Cześć.